Zostawmy w takim razie zadania z fizyki ciała stałego i przejdźmy do zadań związanych bardziej z elektrycznością, z prądem elektrycznym, czyli zadania 4.3 i 4.4, a na początku informacja wstępna. Poniższy wykres przedstawia zależność natężenia prądu płynącego przez fotorezystor od napięcia przyłożonego do jego zacisków przy pięciu różnych wartościach natężenia oświetlenia. Natężenie oświetlenia E, czyli ilość światła padającego na jednostkę powierzchni, podano w luksach. Zobaczcie na nasz wykres. Nasz wykres to jest tak naprawdę 5 wykresów narysowanych na sobie. Wykresy, a dokładnie pewne zależności natężenia od napięcia przedstawione są tutaj, jak widzicie poniżej. Na osi poziomej mamy napięcie, dokładnie różne wartości, więc rozumiem, że różne napięcie do tego fotorezystora było przykładane i wtedy otrzymywaliśmy różny prąd, czyli różne natężenie. Oczywiście to się działo też w sytuacji, kiedy oświetlaliśmy nasz fotorezystor różnym natężeniem oświetlenia, czyli różnym natężeniem światła. No i tak, mogliśmy go oświetlać na przykład 10 luksami, 40 luksami, 100 luksami i te przebiegi, jak sami widzicie, były dla różnych sytuacji różne. Zadanie 4.3. Przeanalizuj wykres i ustal, jak opór elektryczny fotorezystora zależy od natężenia oświetlenia, czyli czy rośnie, maleje, nie ulega zmianie. Wyjaśnij tę zależność, odwołując się do mikroskopowych własności półprzewodników. No dobrze, zajmijmy się na razie pierwszą rzeczą, bo chcemy sobie ogarnąć ten opór, jak on się zmienia, a może się nie zmienia, w zależności od tego, jakie światło na nasz element elektryczny pada. Więc żeby to zrobić, musimy sobie wziąć sytuację dla dwóch różnych oświetleń, najlepiej zdecydowanie różniących się. Więc ja na przykład wezmę sobie 600 luksów i 100 luksów. Wziąłem sobie je dlatego, słuchajcie, ale nie musiałem akurat ich wziąć. Mogłem wziąć każdy konkretnie inny. Wziąłem sobie je dlatego, że widzę, że one dla 5 V, słuchajcie, bardzo ładnie mi się przecinają w konkretnych punktach. Dodatkowo będę liczył dla jednego i dla drugiego opór przy tym samym napięciu, co wydaje się bardzo, bardzo rozsądne. Ok? Więc tak, wypiszmy sobie dane. Z danych wiemy, że dla sytuacji o mniejszym natężeniu oświetlenia, czyli dla stówki, mamy, że napięcie, do którego podłączyliśmy nasz fotorezystor, to jest 5 V i wtedy otrzymujemy natężenie przez nie płynące, wynoszące konkretnie 2 mA. Oczywiście zamieniamy sobie to na jednostki układu SI. To samo sobie robimy dla sytuacji, kiedy mamy do czynienia z natężeniem oświetlenia, tym razem 600 luksów. Napięcie takie samo jak wcześniej, natężenie tym razem jest 10 mA, czyli 10 razy 10 do minus trzeciej.
Ok? Pamiętamy o jednostkach. Skoro mamy wypisane sobie już te wszystkie wielkości, spróbujmy nasze zadanie rozwiązać. Chcemy policzyć opór, czyli opór przy natężeniu oświetlenia 100 luksów i opór przy natężeniu oświetlenia 600 luksów. Opór policzymy z czegoś, co Wy pewnie powiecie, że jest to prawo Ohma, a ja Wam od razu mówię, że to prawo Ohma nie jest, bo prawo Ohma mówi nam o tym, jak zależy napięcie od natężenia, a nie jak, że opór zależy od napięcia wprost proporcjonalnie albo natężenie odwrotnie proporcjonalnie. To nie jest prawo Ohma. R jest to takim pewnym współczynnikiem proporcjonalności, więc możemy zapisać ten wzór w następujący sposób. Ok, a więc nasze R1 to będzie te 5 V, czyli napięcie przyłożone do naszego fotorezystora przez natężenie. Ok, to wychodzi w takim razie 2,5 razy 10 do trzeciej ohma. To samo robimy dla sytuacji drugiej, czyli liczymy opór przy oświetleniu 600 luksów. Napięcie jest takie samo jak we wcześniejszej sytuacji, natomiast zmienia się prąd, który będzie w tej chwili płynął przez nasz element. Dobra, pamiętamy o jednostkach, słuchajcie, i to wychodzi, że jest pół razy 10 do trzeciej ohma. Ok, i już widać, przy małym oświetleniu opór to jest 2,5 razy 10 do trzeciej ohma. Przy większym oświetleniu ten opór to już tylko jest 0,5 razy 10 do trzeciej ohma, więc jest mniejszy. Pierwszą rzeczą to zapiszemy sobie, że R2 jest mniejsze od R1 i jeszcze jakaś informacja, prawda? Czyli na przykład wraz ze wzrostem natężenia oświetlenia opór fotorezystora maleje. Ok, i mamy odpowiedź, słuchajcie, ale to jeszcze nie koniec zadania, bo przecież w tym zadaniu mamy wyjaśnić tę zależność, odwołując się do mikroskopowych własności półprzewodnikowych. Ok, no to dobra, zaraz, zaraz, trzeba trochę ogarniać w takim razie, co się w tych półprzewodnikach dzieje. Zobaczcie, fotorezystor to jest taki element, w którym pod wpływem światła opór będzie się zmieniał. Już wiemy z wykresu, że im więcej światła, czyli im większe natężenie tego światła, tym opór będzie malał. Tylko jak to sobie wyjaśnić, odwołując się do mikroskopowych własności półprzewodnikowych? Czyli trzeba się zastanowić, jak to w tej sieci krystalicznej półprzewodników jest. Normalnie zobaczcie, to jest tak. Jeżeli mamy sieć i zaczynamy na przykład dostarczać do jej energię, na przykład w formie fotonów, które uderzają w tą sieć krystaliczną, no to ta sieć zaczyna coraz bardziej drgać. Jeżeli ta sieć coraz bardziej zaczyna drgać, to wcale lepiej nie będzie przewodził ten materiał, wręcz przeciwnie, będzie przewodził coraz słabiej, bo opór będzie jego większy. Ale w przypadku półprzewodników, jeżeli zaczynamy oświetlać tą naszą sieć to oprócz tego, że ona zaczyna mocniej drgać, to tak naprawdę zaczynają się tworzyć też nowe nośniki ładunków elektrycznych.
Krystaliczną,
I ten efekt tworzenia nowych nośników ładunków elektrycznych jest większy niż efekt drgania, który przeszkadza nam w przewodzeniu. Dlatego podsumujmy sobie to i zapiszmy wniosek.
Większe natężenie światła to większa liczba fotonów, które powodują wzrost liczby nośników ładunku, co skutkuje zmniejszeniem oporu. Ok. Zadanie 4.4. Wyznacz natężenie oświetlenia fotorezystora w przedstawionej sytuacji. Dokonaj niezbędnych obliczeń. Przyjmij, że mierniki są idealne, a opór wewnętrzny baterii jest równy 0. Ok, na początku jakie ważne informacje są ukryte w treści zadania? Po pierwsze, mierniki są idealne. Co to oznacza? Że nasz woltomierz będzie miał nieskończenie duży opór, a więc żaden prąd tutaj przez niego nie popłynie. Dobra, dodatkowo amperomierz, dokładnie miliamperomierz w naszym przypadku, będzie miał zerowy opór, a więc na nim żadne napięcie się nie odłoży, czyli nie będzie żadnego spadku napięcia na naszym miliamperomierze. Ekstra jeszcze wiemy, że mamy pominąć opór wewnętrzny baterii, ok, a więc na niej też nie ma tego żadnego małego R, które gdzieś tam czasami wypisujemy sobie. Tego nie ma. No i możemy przejść w takim razie do zadania. Zobaczcie. Mamy pewne połączenie dwóch elementów, rezystora i fotorezystora. Znamy wartość rezystora, to jest 3,5 tysiąca ohmów, natomiast fotorezystora nie znamy i pewnie będziemy chcieli go wyznaczyć. Zastanówmy się nad tym, czy rzeczywiście o to będzie chodziło w tym zadaniu. Więc na początku standardowo dane. Znamy napięcie naszego całego układu, do którego on został podłączony, to jest 12 V. Znamy również natężenie. Natężenie zamienimy sobie od razu, słuchajcie, na ampery, czyli jeżeli się nie machnąłem, to jest 2 razy 10 do minus trzeciej. Znamy jeszcze opór. Opór albo rezystancję. Rezystancja to tak bardziej elektronicy albo elektrotechnicy lubią nazywać, a opór jest takie bardziej potoczne. Ok, czyli 3,5 tysiąca ohmów. Słuchajcie, w zadaniu mamy obliczyć natężenie światła, czyli tak jakby natężenie oświetlenia tego fotorezystora. Skąd my to będziemy wiedzieć? Możemy na przykład sobie skorzystać z naszego wykresu ze strony poprzedniej. I tam, w zależności od tego, jakie światło padało na fotorezystor, taki on przyjmował opór, prawda? Więc znając teraz opór fotorezystora, będziemy mogli zrobić coś odwrotnego, odgadnąć sobie albo sprawdzić, który tutaj przebieg byłby poprawny. Okay? Więc nasze zadanie rzeczywiście składa się do tego, na to, żeby obliczyć ten opór fotorezystora. No to dobra, jedziemy. Jakby go tutaj policzyć? Po pierwsze, zobaczcie, mamy pewne połączenie szeregowe. Więc pierwszą rzeczą, która mi się od razu nasuwa na myśl, to jest policzenie oporu zastępczego, czyli dodanie oporu opornika do oporu fotorezystora. No tak, po co ja to chcę zrobić? Słuchajcie, bo tu mi się pojawia jakaś wielkość, dokładnie wielkość na ten fotorezystor, który mógłbym wykminić, tylko w tej chwili brakuje nam jeszcze wielkości, jaką jest opór zastępczy, ale wiem, że cały układ podłączony jest do 12 V. Wiem, że też ten prąd wypływający z tego naszego źródła prądu to jest 2 mA, więc tak naprawdę wykorzystując coś, co Wy byście nazwali pewnie prawem Ohma, przynajmniej część z Was tak by powiedziała, co nie jest prawem Ohma. Ok, ja to tu napiszę. Prawo Ohma nam mówi o tym, że napięcie jest proporcjonalne do natężenia albo odwrotnie, może być też natężenie proporcjonalne do napięcia. Ok. A ten opór, który tu występuje, to jest tylko pewna stała proporcjonalności. Ok, słuchajcie, no to skoro mamy to nasze R, to tak naprawdę niech to będzie R zastępcze, czyli mamy wzorek, który wygląda teraz już trochę lepiej, ok? Ale to dalej nie jest RF, dlatego ja sobie muszę tego R przerzucić na drugą stronę, co właśnie teraz czynię, ok? O, i można podstawiać. No to dobra, jedziemy z podstawianiem. Pamiętamy o jednostkach, słuchajcie, napięcie 12 V, natężenie 2 razy 10 do minus trzeciej ampera, no i jeszcze ten nasz opór, czyli 3,5 tysiąca ohmów. Dobra, to wszystko, słuchajcie, daje nam wartość 2,5 tysiąca ohmów. Ok, i to jest bardzo cenna informacja, bo teraz wiedząc, że opór wynosi 2,5 tysiąca ohmów, musimy sobie sprawdzić, który z tych pięciu przebiegów na poprzednim wykresie właśnie jest dla fotorezystora o wartości 2,5 tysiąca ohmów. Przy jakim natężeniu światła ten fotorezystor tyle będzie miał oporu? Ok, więc tak ja już wiem, który to będzie, ale powiedzmy, że nie wiemy. Nie wiemy tego, więc jedziemy od początku, sprawdzamy pierwszą sytuację. Pierwsza sytuacja to jest natężenie tego oświetlenia 10 luksów. Ok? O, tak było. Skoro mamy tych 10 luksów, to zobaczcie, jak sobie policzymy opór. Czytujemy z wykresu, czyli R to by było na przykład dla 10 V. Mamy natężenie 1 mA, co daje nam tak naprawdę 10 tysięcy ohmów. No 10 tysięcy ohmów to nie jest 2,5 tysiąca ohmów, ten opór jest jeszcze za duży, więc pewnie trzeba mocniej oświetlić. Więc sprawdźmy na przykład E dla 40, a lećmy po kolei. 40 luksów, czyli mamy, że opór znowu przy, powiedzmy dla 10 V, sprawdźmy to, mamy teraz 2 razy 10 do minus trzeciej, ok, a to nam daje, zaraz, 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 5000. O, już coraz bliżej, ale to nie jest dalej 2,5 tysiąca. No to dobra, lecimy dalej, sprawdźmy E dla 100, ok. Dla 100 luksów mamy wtedy, że opór to będzie, znowu dziesiątkę zatrudniamy, tym razem to jest 4 mA, otrzymujemy taki prąd, ok.
Równa się 2,5 tysiąca. O właśnie, właśnie, właśnie. Co, słuchajcie, należało udowodnić, czyli co my wiemy? Co my wiemy? Tu powinno być 100 napisane, jakby co. Co my wiemy, słuchajcie, że przy natężeniu 100 luksów opór fotorezystora wynosi 2,5 tysiąca ohmów, a więc odpowiedzią jest 100. Ok. Zadanie 4.5. Opornik o oporze 2 kΩ i fotorezystor, którego opór zmienia się w granicach od 500 ohmów do 2000 ohmów w zależności od natężenia oświetlenia, możemy połączyć szeregowo lub równolegle. Oblicz i wpisz do tabeli odpowiednie wartości oporów zastępczych dla układu opornik-fotorezystor, w zależności oczywiście od sposobu ich połączenia i natężenia oświetlenia fotorezystora. Słuchajcie, jest to zadanie, które można przekombinować albo przeliczyć. Jeżeli ktoś bardzo, bardzo będzie chciał sobie utrudnić, to w tym zadaniu można to bardzo łatwo zrobić. Dlaczego? Bo autorzy dali trochę taką zmyłkę. Na przykład bardzo mi się to nie podoba, że zostało podane, słuchajcie, natężenie i jego konkretna wartość. Skoro jest podane, że może być małe albo duże natężenie, no to po co podajemy wartość? Ta wartość 10 luksów mogłaby sugerować, że mamy wziąć informację na przykład z wykresu z poprzedniej strony. Oczywiście tego mamy nie robić, bo tu jest już inny fotorezystor, który może przyjmować inne wartości, a my na przykład obliczyliśmy, że dla 10 luksów jego opór to jest 10 tysięcy ohmów, prawda, w poprzednim zadaniu, a tutaj maksymalnie może być 2000, więc to jest zupełnie inny fotorezystor, można się tutaj machnąć. Więc zobaczcie, mamy dwa natężenia. Słabe oświetlenie i silne oświetlenie. Przy słabym oświetleniu, no to fotorezystor jest dość dobrym opornikiem, a więc jego opór będzie duży, czyli to będą 2 kΩ. Natomiast przy silnym oświetleniu już takim dobrym opornikiem nie jest, dlatego jego opór to pewnie będzie to 500 ohmów. Więc wypiszmy sobie na początku wszystkie dane. Zarówno dla jednego oświetlenia, tego słabego, jak i dla tego silniejszego. To jest akurat 600 luksów. Dobra? Zobaczcie, co my wiemy. Znamy opór opornika 2 kΩ. No i znamy jeszcze opór fotorezystora. W tym przypadku on będzie wynosił 2000, ok, bo oświetlenie jest słabe. Ok, w tym przypadku mamy taki sam opór opornika, natomiast fotorezystora to już jest tylko 500 ohmów. No dobra, albo pół kilo ohma, jak kto woli. Zobaczcie, zadanie jest dość proste. Ja ze swoich czasów takie zadania w gimnazjum rozwiązywałem, więc autorzy znowu pojechali po bandzie, jeżeli chodzi o łatwość, bo mamy tak naprawdę policzyć opór zastępczy w dwóch sytuacjach, kiedy dwa oporniki są połączone albo szeregowo, albo równolegle. Zacznijmy od tej łatwiejszej części, żeby się nikt nie pomylił, czyli połączenie szeregowe.
W połączeniu szeregowym, słuchajcie, opory się do siebie oczywiście dodają. Czyli taki opór zastępczy to jest opór opornika plus opór fotorezystora. A więc opór zastępczy to będzie 2 kΩ plus oczywiście 2 kΩ, co daje nam zawrotną wartość 4 kΩ. Ok, w połączeniu równoległym, no tu już trochę jest trudniej. Tu już się można pomylić, jak ktoś na przykład nie będzie robił tego z trzeźwym umysłem.
I'll be gentle like a lamb in the Bible.
Czyli mamy odwrotności. O, czyli 1 przez R plus 1 przez R fotorezystora. Jeżeli doprowadzimy to do wspólnego mianownika, no to mamy coś takiego. Dobra, i pasuje teraz to tylko odwrócić, czyli lewą i prawą stronę odwracamy i mamy wzór ostateczny R przez R, R razy RF przez RF plus R. Słuchajcie, wszędzie są 2 kOhmy, więc ja już sobie pozwolę te dwójki powpisywać na razie bez jednostek. To jest 2 razy 2, 4 przez 4, czyli 1 kiloohm. I ta jednostka jest tutaj dość istotna. Więc teraz tak, umieszczamy to, co obliczyliśmy w tabelce dla połączenia szeregowego i dla połączenia równoległego. Zobaczcie, że informacja w tabelce jest, żeby od razu podawać w kiloomach, więc nie zapisujemy tego w ohmach, tylko od razu wrzucamy na kiloomy. Mamy 4 i mamy 1. Nie 400 albo 4000 albo 1000, tylko mamy podać w kiloomach, czyli 4 albo 1. Ok, no to jedziemy do drugiej sytuacji, też skomplikowanej, bo przecież mamy policzyć znowu szeregowo. Ok, jak szeregowo, to dajemy sobie opór zastępczy, to będzie tym razem R plus RF i ja to sobie spróbuję od razu policzyć, bo to będzie 2 kiloomy plus pół kilooma, co daje nam 2,5. Okej. Słuchajcie, no wiem, chcielibyście takie zadanie na maturze, żeby było w tym roku. A dobra, równoległe jedziemy, no szkoda czasu. Ok, w równoległym już sobie od razu skorzystam z tego wzoru, który obliczyłem wcześniej, czyli to będzie R razy R fotorezystora przez suma tych dwóch rezystancji. Czyli mamy teraz tak, żebyśmy się nie pomylili w podstawianiu, bo to będzie dopiero lipa. 2 kiloomy razy 0,5 kilooma przez 2 kiloomy plus 0,5 kilooma daje nam 0,4 kilooma. Ok, czyli mamy znowu opór 1 zastępczy dla połączenia równoległego i opór zastępczy dla połączenia szeregowego. Wpisujemy 2,5 i 0,4, słuchajcie, i zadanie jest pyknięte za 3 punkty.